Władimir Megre, Dzwoniące cedry Rosji. Anastazja. Księga trzecia. Przestrzeń miłości. O jasnowidzących i jasnosłyszących. Dzień za dniem mija mój pobyt w tajdze, a wciąż nie znajduję dla siebie żadnego zajęcia. Anastazja gdzieś biega za swoimi sprawami, choć syn, jeszcze całkiem maleńki, również wspaniale radzi sobie z pomocą dzikich nianiek. Wyszło coś dziwnego. Zupełnie jakby ludzkość nawymyślała wszystko tylko po to, żeby człowiek tylko był ciągle zajęty. A tutaj mogę chodzić sobie po lesie i myśleć. No więc chodzę i myślę. Poszedłem nad jezioro. Usiadłem na moim ulubionym miejscu na brzegu pod cedrem. Patrzę na paczuszkę z listami czytelników. Patrzę i tak sobie myślę. Muszę pamiętać, żeby Anastazja odpowiedziała na wszystkie pytania. Po jakimś czasie przyszła. Widzisz, to są listy od czytelników. Posortowałem wszystkie według pytań. Pytania o wychowanie dzieci, na temat religii, o losie Rosji, o wojnach, różne propozycje, wiersze, życzenia, pisma od jasnowidzów. Widzisz? Widzę. <laughs> Najpierw zapytałem o jasnowidzów. Są ludzie, którzy mówią, no wiesz, piszą, że kontaktują się z pozaziemskimi cywilizacjami, z jakimiś osobami z przeszłości, słyszą różne głosy. Niektórzy zapisują informacje przekazywane im od kosmicznego, wyższego umysłu. Książki o takich kontaktach mają duże nakłady. Na przykład jest taka pisarka Bławatska, wiesz. Napisała kilka grubych książek. Popularni są też Rejsiowie. Ci ludzie pisali książki, malowali obrazy. Ich książki są czytane, a obrazy wystawiane w wielu krajach. Niektórzy ludzie boją się, gdy słyszą głosy. Spójrz, jest list od dziewczynki z miasta Klinca. Głos przedstawia się jako mądry nauczyciel i mówi, że ona powinna go słuchać, ale dziewczynka jest wystraszona i prosi o pomoc. Czy oni rzeczywiście z kimś się kontaktują? A jeśli tak, to jak to się odbywa? A czym według ciebie jest pozaziemska cywilizacja? No to mieszkańcy jakiejś innej planety czy gwiazdy. Albo może coś niewidzialnego, co żyje obok nas. Jeśli ludzie kontaktują się z osobami, które żyły wcześniej, to znaczy, że te zmarłe osoby żyją w jakimś niewidzialnym świecie.
Każdy człowiek, Władimirze, jest tak skonstruowany, że ma dostęp do wszystkich zasobów wszechświata, tego widzialnego, jak również tego niewidzialnego. Każdy człowiek może się kontaktować z kim lub z czym zechce. Kontakt odbywa się tak samo jak przez radioodbiornik. Wiele stacji nadawczych emituje wszelkie możliwe informacje, lecz to posiadacz radia decyduje, czego słucha. Człowiek jest jednocześnie i radioodbiornikiem, i jego właścicielem. To od jego świadomości, uczuć i czystości zależy, jaka sytuacja, jakie źródło dźwięku znajdzie się w jego radiu. Na ogół do konkretnego człowieka dociera ta informacja, którą jest on w stanie przyswoić sobie i wykorzystać. Wszystko powinno odbywać się spokojnie i skromnie, bez namolnego akcentowania swojej wielkości. Kiedy mówią komuś o swojej wielkości, próbują wpłynąć na jego ego. Jestem taki wielki, ale właśnie ciebie wybrałem spośród wszystkich, właśnie ty będziesz moim uczniem, także i ty zostaniesz wywyższony. Na ogół mówią tak niepełnowartościowe, bezduszne byty. Nie dane jest im bycie w ciele, więc chcą duszę ludzką stłamsić, by zawładnąć czyimś ciałem. Wpływają na umysł, wykorzystując pychę i lęk przed nieznanym. Wielu czytelników pyta, jak się od nich uwolnić. To proste. One są bardzo tchórzliwe i prymitywne. Trzeba je ostrzec. Odejdź, bo jeśli nie odejdziesz, spalę cię moją myślą. One wiedzą doskonale. Myśl człowieka jest od nich powielokroć silniejsza. Można też listek jaskółczego ziela rzuć, przedtem kładąc go na dłoni. Rzec do niego w myślach: wybaw mnie, listku, od wszelkich nieczystości. A jeżeli jest wiele osób i każda chce rozmawiać z jednym i tym samym źródłem, czy to możliwe? Zobacz, piszą przecież, że rozmawiają z tobą. Czy to prawda? A jeśli tak jest, to jak nadążasz wszystkim odpowiedzieć? Wiele jest takich osób, a wszyscy twierdzą, że rozmawiają bezpośrednio z tobą i że im odpowiadasz. Każdy sam produkuje własne myśli. Myśli każdego żyją. One nie przepadają w nicości. Wszystko pomyślane przeze mnie i przez ciebie również istnieje w przestrzeni. W przestrzeni jest też moje marzenie, moje myśli. Może je usłyszeć każdy, kto zechce. Jednocześnie może je słyszeć wielu. Kwestia tylko w tym, jakie zniekształcenia może dopuścić dany radioodbiornik. A jakie zniekształcenia? Od czego one zależą?
Od czystości tego, kto jest odbiorcą. Wyobraź sobie, że słyszysz w radiu, jak ktoś mówi, ale zamiast niektórych pojedynczych słów słyszysz trzaski, a niektóre inne słowa nie są dla ciebie jasne. No to co wtedy robisz? No, próbuję domyślić się, jakie tam słowa należy wstawić w miejsce niezrozumiałych. Oczywiście. Ale wstawiane słowo może zmienić, zniekształcić myśl, a nawet odwrócić jej znaczenie. Jedynie własna czystość pozwala słyszeć prawdę bez zniekształceń. Jeżeli niewystarczające są twoje dostrojenie i twoja czystość, nie należy winić za to źródła. To jest tak samo jak w życiu fizycznym w waszym świecie. Źródeł dźwięku jest całe mnóstwo. Otaczają nas ze wszystkich stron. Każdy chce mieć wyłączność na prawdę, by zawładnąć twoim umysłem i wolą, a twoje życie zbudować według własnej wygody. Lecz czy słuchać ich, czy nie, to wyłącznie twoja wola. Masz wolę sam decydować i nie należy mieć o to do nikogo pretensji. Załóżmy, że tak jest. Ale powiedz mi, gdy zrodzi się pytanie, na które nie ma myśli, odpowiedzi w całym wszechświecie, to co wtedy? Na przykład zadaję ci pytanie, a takich twoich myśli nie ma w całej przestrzeni. Nie stworzyłaś żadnej, żadnej myśli w odpowiedzi. To co się wtedy będzie działo? Pytanie, na które nie ma odpowiedzi, przyspieszy momentalnie rozwój. Jak błyskawica, jak dzwonu dźwięk rozejdzie się we wszystkie miejsca i zakątki. I ruch ten będzie trwał tak długo, aż nastąpi scalenie przeciwieństw i zrodzi się odpowiedź i zostanie usłyszana. A czy to znaczy, że od razu usłyszysz pytanie i zobaczysz pytającego? Tak, tak jak wszyscy. Ja również usłyszę go w ułamku sekundy, ale niestety ludzie od tysiącleci wciąż zadają te same pytania. Są na nie odpowiedzi, lecz słyszących niewielu. Jak się w tym wszystkim zorientować, kiedy źródło jest nośnikiem prawdy, kiedy prawda jest odbierana bez zakłóceń? Nie pojawiają się przecież szumy i trzaski w uszach, gdy słyszymy coś wewnętrznie. Mówisz, że odpowiedź rodzi się jako twoje myśli zrodzone przez ciebie. To jak rozróżnić, czy ten głos jest dobry, czy nie? Przecież każdy, kto słyszy głosy, uważa, że słyszy najwyższy umysł.
Kiedy w tobie dźwięczy nie tylko zwykłe słowo, pojawia się też nagle uczucie, emocje duszy i łzy radości w oczach. Rodzi się uczucie ciepła, zapachy i dźwięki. Gdy jesteś w stanie uniesienia i czujesz potrzebę tworzenia oraz pragnienie oczyszczenia się, bądź pewien, że wyraźnie odbierasz myśli światła. Gdy dociera do ciebie jedynie informacja sucha, wskazówka bądź nakaz, nawet gdyby wydał ci się mądry, najmądrzejszy, a źródło przedstawia się jako najwyższe i niezwykle, niezwykle mocarne.